Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi wiceminister infrastruktury Rafał Weber zatwierdził program inwestycji dla obwodnic Jasła, Pilzna oraz Brzostka i Kołaczyc. W Krośnie powstał nowy zbiornik do magazynowania wody. Już po raz dziesiąty w Jaśle prowadzona jest akcja płoszenia gawronów. Wiceminister infrastruktury Rafał Weber zatwierdził programy inwestycji dla obwodnic Jasła, Pilzna oraz Brzostka i Kołaczyc. Nowe drogi powstaną w ramach rządowego programu budowy stu obwodnic.
Chcę Państwu zakomunikować, że od dzisiaj te inwestycje będą miały zabezpieczone finansowanie, będą posiadały za, zagregowane środki finansowe po to, aby gdy będzie gotowa dokumentacja koncepcyjna, ogłosić przetarg na zaprojektowanie i zbudowanie właśnie tych trzech obwodnic. A dokumentacja koncepcyjna będzie gotowa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku niezwłocznie po tym Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosi przetarg na budowę, na realizację tych trzech zadań inwestycyjnych.
Nowe obwodnice mają powstać w ciągu drogi krajowej numer siedemdziesiąt trzy. Będą miały łącznie ponad dwadzieścia pięć kilometrów.
W tym przypadku obwodnica Pilzna to jest około dwa i pół kilometra. Szacunkowo podaję te dane, ponieważ jeszcze ostateczny przebieg ścisły zostanie ustalony w toku dalszych prac. A więc Pilzno to dwa i pół około kilometra, z kolei Brzostek i Kołaczyce to trzynaście i cztery dziesiąte kilometra i obwodnica Jasła to około dziewięć i jedna dziesiąta, przepraszam uprzejmie, to jest jakieś sześć i pół kilometra obwodnicy plus dodatkowy odcinek dwa i pół kilometra na połączeniu z obwodnicą Brzostka i Kołaczyc, tak aby był to jednolity ciąg.
Poza pracami przygotowawczymi mającymi na celu wybór potencjalnych wariantów przebiegu nowych dróg, trwa także procedura uzyskania decyzji środowiskowej. Obwodnice pozwolą wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum tych czterech miejscowości, przez co poprawią warunki i bezpieczeństwo jazdy.
Drogi to ścieżka do sukcesu, więc także w tym przypadku te obwodnice pomogą rozwijać się pięknie, jeszcze lepiej tym gminom.
Liczę na, na to, że ta inwestycja zostanie w najbliższych latach zrealizowana. Ona przyczyni się do tego, że ta część województwa podkarpackiego stanie się bardziej atrakcyjna. Mamy piękne tereny z Beskidem Niskim, mamy najstarszy obiekt kultury materialnej, Karpacką Troję we Trzcinicy i będziemy mogli zapraszać turystów, a przede wszystkim liczymy na to, że przyjdą inwestorzy, którzy zapewnią miejsca pracy dla młodych ludzi z powiatu esielskiego.
Obwodnice mają być gotowe do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
W Krośnie powstał nowy zbiornik do magazynowania wody. Jego budowa trwała rok i kosztowała ponad trzy i pół miliona złotych. Jest to trzeci tego typu obiekt na terenie miasta. Zbiornik ma pojemność dwóch tysięcy metrów sześciennych. Umiejscowiony został w sąsiedztwie dwóch innych wybudowanych w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku.
Zbiorniki te do, do chwili obecnej y, są, że tak powiem, w dobrym stanie i spełniają swoją funkcję. Jednak y, podjęliśmy decyzję, aby jakby zwiększyć tutaj bezpieczeństwo w naszym systemie wodociągowym, zwiększyć, że tak powiem, możliwości buforowe i dlatego jakby został dobudowany trzeci zbiornik, dzięki któremu możliwość teraz dostarczania wody w sytuacjach awaryjnych zwiększyła się do dwunastu godzin.
Częściowo naziemny zbiornik o konstrukcji żelbetowej został bezpośrednio podłączony do systemu wodociągowego. Jest to kolejna inwestycja wpisująca się w wieloletni program Krośnieńskiego Holdingu Komunalnego, którego celem jest modernizacja systemu zaopatrzenia w wodę dla miasta Krosna.
Ta inwestycja jest jakby kolejnym, no nawet bym powiedział kroczkiem, bo to, to w sumie w tych wszystkich inwestycjach, które zrealizowaliśmy, to jest niewielka wartość, bo to jest ponad trzy miliony złotych, a inwestycje, które zrealizowaliśmy do tej pory, to są kilkadziesiąt milionów złotych, czyli modernizacja ujęcia wody czy zakładu uzdatniania wody w Sieniawie, w Szczepańcowej, plus magistrala Rymanów, Rymanów i Skrzynia. Przypomnę też, że no jesteśmy jakby w kierunku działań podejmowanych, których celem będzie wygaszenie ujęcia zakładu uzdatniania wody w Iskrzyni.
Na budowę nowego zbiornika spółka pozyskała ponad dwa miliony osiemset tysięcy złotych dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Już po raz dziesiąty w Jaśle prowadzona jest akcja płoszenia gawronów. Specjalnie przeszkolone do pracy w warunkach parkowych rarogi stepowe uniemożliwiają gawronom założenie gniazd. Koszt tegorocznej akcji sokolniczej wynosi ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych. Sokolnik będzie pracował w parku miejskim do trzeciego maja. Pomagają mu Meridian, Atom i Nadia.
Samo płoszenie jest to taka żmudna procedura wdrażania gawronom pewnych schematów zachowań. Dlatego powiedzmy, że w mojej rozmowie z gawronami sokół jest takim ostatnim argumentem, e, kiedy one nie reagują, a co mi na moment, jest taki moment, a co mi zrobisz? No i wtedy leci sokół, e, żeby po prostu ten łańcuch jakby inicjatorów strachu, który tam koduje cały czas gawronom od dziesięciu lat, miał finalnie jakiś faktycznie realny, naturalny skutek w postaci zagrożenia drapieżnikiem.
W tym roku mamy okrągłą rocznicę, dziesięć lat odkąd zaczęliśmy stosować metodę płoszenia właśnie gawronów metodą sokolniczą. I jak tutaj no, ten czas pokazał, jest to tak naprawdę jedyna skuteczna metoda płoszenia gawronów i tak naprawdę najmniej inwazyjna, dlatego że Te gawrony po prostu widzą, że to nie jest miejsce dobre do zakładania gniazd i przenoszą się w inne miejsca, dogodne dla nich tam, gdzie po prostu mają większy spokój. Pozwala to też na rozproszenie tej kolonii w mieście w kilka miejsc, gdzie po prostu przez to, że są mniej liczebne, to są mniej uciążliwe.
Wcześniej miasto próbowało różnych metod płoszenia gawronów z parku miejskiego, ale bezskutecznie.
Strącaliśmy puste gniazda, stosowaliśmy takie urządzenia biosoniczne, które odstraszały dźwiękami, jednak no, czas pokazał, że to, te metody były nieskuteczne, dopiero właśnie tutaj metoda sokolnicza pozwoliła na to, że no, park miejski teraz tętni życiem, mieszkańcy chętnie z niego korzystają. Jest to szczególnie widoczne w okresie letnim, kiedy naprawdę tutaj dużo ludzi spędza czas, zwłaszcza w niedzielę czy w jakieś święta. Jest odwiedzany tutaj właśnie przez mieszkańców.
Tegoroczna akcja sokolnicza w mieście rozpoczęła się dwudziestego piątego lutego. Mówią o depresji czy zaburzeniach odżywiania wśród młodych ludzi. Jagoda, Maja, Natalia i Kasia, uczennice krośnieńskich szkół średnich, realizują projekt społeczny pod hasłem ProbleMY. Dziewczyny działają w social mediach, gdzie wrzucają filmy, podcasty czy zdjęcia.
Właściwie to była taka inicjatywa koleżeńska. Poza tym chcieliśmy w końcu pokazać i zmienić może coś nawet w społeczności, bo jednak jako młodzież często czujemy się niesłuchani. Jest takie nawet przysłowie, dzieci i ryby głosu nie mają. Więc bardzo chcieliśmy powiedzieć coś i zrobić coś dla społeczeństwa po prostu.
Od września zaczęłyśmy na nasze mm, social media dodawać e, pierwsze posty, a od października ruszyłyśmy z nimi regularnie. E, projekt nazywa się Problemy i poruszamy w nim trudności, z jakimi zmagają się młodzi ludzie w naszym wieku. Pokazujemy, że nie są z nimi sami, em, dodajemy im otuchy, ale też mm, mówimy, jak mogą sobie z nimi radzić i jak mogą przekazać um, osobom starszym, że nie czują się, nie czują się dobrze. E, dajemy im rady, ale też jakby po prostu jesteśmy z nimi.
Dziewczyny do udziału w projekcie zapraszają znajomych, nauczycieli oraz specjalistów.
Na przykład są osoby, które chcą same iść na psychologię i stwierdzają, że ten nasz projekt jest bardzo ciekawy, szczególnie, że miał na przykład wywiad z psychologiem i z niego też się same coś dowiedziały i wydaje mi się, że dużo, dużo osób do nas pisało.
Na Instagramie, jak się nie mylę, mamy ponad siedemset obserwujących, na TikToku ponad tysiąc dwieście, więc dla nas to jest bardzo duży odzew jak na to, że zaczynałyśmy kompletnie od zera. I ludzie też często do nas piszą, e, jeśli po prostu nie mają z kim pogadać, ale też wysyłają nam pomysły na posty. Po prostu tworzymy ten projekt razem z naszymi obserwatorami.
Ludzie na przykład piszą nam w prywatnych wiadomościach na Instagramie, że podobał nam się podcast, albo sami też nam chcą wysyłać te podcasty.
Projekt jest realizowany pod patronatem Zwolnionych z Teorii.
W krośnieńskim B W A prezentowane są prace Bogdana Biernata, łącznie dwanaście rzeźb pochodzących z różnych okresów życia artysty. Rzeźbiarz pochodził z Rybanowa, był absolwentem Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku aż do swojej śmierci w dwa tysiące trzynastym roku zawodowo związany był z Państwowym Liceum Sztuk Plastycznych, najpierw w Miejscu Piastowym, a później w Krośnie. W szkole prowadził zajęcia z rzeźby i snycerstwa.
Jest to wystawa, myślę, która w jakimś sensie uświadamia nam, że pomimo tego, iż zajmujemy się różnymi, paramy się różnymi zawodami, przede wszystkim powinniśmy pamiętać, że najważniejsze jest człowieczeństwo. Sam artysta zwracał na to wielokrotnie uwagę, że najpierw trzeba być człowiekiem, a dopiero potem rzeźbiarzem, nauczycielem, kierowcą czy sprzątaczką.
Artysta głównie pracował w drewnie, ale wykorzystywał także metale i włókna roślinne.
Trzeba powiedzieć, że z powodzeniem radził sobie z dłutem, jak również z piłą łańcuchową. Jedna z rzeźb, która jest największą na tej ekspozycji, ponad dwumetrowej wysokości, w całości została wykonana z drewna, ale wyłącznie przy użyciu piły motorowej. Oczywiście są rzeźby, o których mówiłem, że są mieszane, a więc z użyciem blach, metalu, drutów, również zastosowane są sznurki barwione.
W B W A prezentowane są także dwie prace Jana Cybisa. Obrazy powstały w latach trzydziestych ubiegłego wieku w Wiśniowej. Ekspozycja nosi tytuł Podkarpackie ślady Cybisów.
Wystawa, którą możemy oglądać w tym momencie, jest dedykowana w zasadzie dwójce artystów, artystycznemu małżeństwu Hanny Rudzkiej-Cybisowej i Janowi Cybisowi, a konkretnie ich pobytom w nieodległej miejscowości Wiśniowa, gdzie w latach trzydziestych w dobrach państwa mycielskich przebywali wielokrotnie, podobnie jak cała plejada ówczesnych artystów malarzy, na swoistych malarskich plenerach i spędzając tam czas towarzysko. Z, ty, z tych okresów powstało bardzo wiele prac. Malarstwo Cybisów wywodzi się z tradycji kolorystycznej. Obydwoje byli członkami tak zwanego Komitetu Paryskiego. Była to inicjatywa studentów Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych, którzy w dwudziestym czwartym roku wyjechali do Paryża po to, by tam na miejscu studiować malarstwo i chłonąć te wszystkie nowości, które na rynku sztuki się pojawiły. W Paryżu spędzili siedem lat. Wrócili do kraju już jako uznani artyści i do dzisiaj uznawani są za jednych z najwybitniejszych twórców w polskim malarstwie.
Prace będą prezentowane do dwunastego maja.